I jeszcze dwa punkty na początku, dwa spostrzeżenia, które z rozmów, z naszych dyskusji wydają mi się warte wyróżnienia od samego początku, właśnie przy tym cytacie i przy tym wierszu księdza Wierzbickiego. A mianowicie pierwszy jest taki, że chcielibyśmy, aby udało nam się w Lublinie uniknąć oto takiej sytuacji, że walczymy o tytuł dla samych siebie, że zastanawiamy się, co miasto, co my, mieszkańcy jego, będziemy z tego mieli, co nam się należy i jakie profity z tym są związane. Od początku mnie zastanowiło, zaskoczyło, że chcemy widzieć Lublin, czy to miasto, jako zaangażowane poza siebie, jakby dalej niż wąsko rozumiany interes. Miasto, które chce być stolicą kultury, dlatego że chce brać udział w różnych ważnych sprawach tego świata, również poza własnym podwórkiem. Że stara się uniknąć tej pułapki, jaką często, jaka często towarzyszy takim przedsięwzięciom, sam takiej wsobności i koncentracji wokół siebie. Nawet bym powiedział, że, że można by w tym duchu odczytać słowo Lublin, troszkę łącząc słowiańskie z zachodnim angielskim rozumienie tego słowa i to lub, zaangażowanie serca i in, w czy na rzecz czegoś, odczytać jako miasto, które chce być zaangażowane sercem w jakieś ważne sprawy. In. Chce być dla czy wobec czego. Co to jest? To jest integracja europejska, to jest partnerstwo wschodnie, to są nasi sąsiedzi, to jest Białoruś, to, to są inni, to są, to są różne sprawy, które my, o, o których ro, rozmawiamy, ale wydaje mi się, że trudno, że, że nie można tego aspektu, tego punktu jakoś pominąć w tym, jak będziemy budowali aplikacje i przedstawiali aspiracje Lublina i, i oczekiwania. Drugi punkt, na który chciałbym zwrócić uwagę, Dotyczy zmiany, oczekiwania na zmianę. Coś, co towarzyszy właściwie każdej rozmowie, którą prowadzimy tutaj ze sobą w Lublinie. To poczucie potrzeby dokonania zmian, ono nie ma, wydaje mi się, nic wspólnego z narzekaniem, z malkontentstwem, z tym, że nie podoba nam się, jak jest. Nie, to nie o to chodzi. I troszkę to jest też inny czas niż ten czas zmiany, w którym uczestniczyliśmy w osiemdziesiątym dziewiątym roku i w którym Lublin poprzez Solidarność, poprzez Świdnik, poprzez podziemie uczestniczył podmiotowo w procesie zmiany, która szła szerokim frontem środkowoeuropejskim, ogólnokrajowym. Dzisiaj to oczekiwanie zmiany, tak jak ja staram się to czytać yy, i o czym rozmawiam, wynika raczej z pewnej dojrzałości miasta do tego, że, że czuje, że ma już swój własny potencjał, że ma swoją, swoją podmiotowość właśnie jako Lublin i chciał i oczekuje teraz jakiegoś kolejnego kroku, jakiejś kolejnej, jakiejś ambicji cywilizacyjnej, jakiegoś przełomu, jakiejś konsekwencji tego, co się przez te lata budowało, gromadziło, kumulowało. Jeżeli tak jest, jeżeli dobrze czytam to, to poczucie jakby istnienia wobec, wobec potrzeby zmiany, oczekiwania przełomu, nowego otwarcia czegoś, to, czegoś w tym duchu, to Europejska Stolica Kultury powinna być rzeczywiście projektem, który wpisze się w realizację tej potrzeby. Trudno, żeby pominęła ta strategia, ta, ta aplikacja, tą energię, to oczekiwanie, tą potrzebę yy, mocno zrodzoną rzeczywiście jakiegoś przełomu, rzeczywiście jakiegoś nowego, yy, nowego progu. Będziemy musieli oczywiście yy, O tym rozmawiać, dyskutować, ale zastanawiać się też, jak, jak taki projekt czy budowanie takiej aplikacji może wyjść naprzeciw takiemu oczekiwaniu. Teraz chciałbym powiedzieć parę słów, zanim będę mówił o treściach, tematach, kierunkach przewodnich tych dyskusji, które toczymy wokół aplikacji. Chciałbym powiedzieć o tym, jak to robimy, chcemy robić. Nie tylko dlatego, że to jest jedno z ważnych pytań w samej aplikacji, kiedy trzeba pokazać, jak miasto to robi. Ale dlatego, że wydaje mi się, że to jest jedna w ogóle z, naj, z najciekawszych kwestii, która powstaje przy Europejskiej Stolicy Kultury. My znowuż jesteśmy w takim czasie, jak może to było w okresie kontrkultury, kiedy sam proces tworzenia dzieła stawał się co najmniej tak samo ciekawy i ważny, jak samo dzieło. Że dzisiaj to, w jaki sposób będziemy dochodzili do dwa tysiące szesnastego roku, jest samo w sobie projektem twórczym, który mobilizuje, angażuje, pokazuje innowacyjność, potencjał i w dużej mierze decyduje o tym, co będzie zawartością tego projektu. Więc jak chcemy to robić? Jaki, jaki charakter ma przybrać praca nad, nad takim projektem?